Jesienią i zimą tego roku może nas czekać dużo atrakcji związanych z cenami zarówno ogrzewania, jak i energii elektrycznej. Wbrew pozorom, w najgorszej sytuacji będą mieszkańcy małych miast, dlatego że ich głównie zasilają kotłownie i ciepłownie, które nie są elektrociepłowniami. O co chodzi? Otóż te zakłady, które produkują jednocześnie ciepło i energię elektryczną, przeważnie większość wzrostu kosztów, szczególnie kosztów węgla, będą przenosiły w cenie energii elektrycznej. W związku z czym mieszkańcy Krakowa, Warszawy, Poznania mogą liczyć się z podwyżkami ciepła rzędu dwudziestu procent, może trochę więcej niż dwadzieścia procent. Natomiast mieszkańcy tych małych miejscowości, szczególnie bloków zasilanych właśnie przez osiedlowe kotłownie czy miejskie ciepłownie, e, mogą się liczyć z podwyżkami znacznie wyższymi, e, nawet rzędu stu pięćdziesięciu do dwustu procent. Mamy w tym roku do czynienia z, z sytuacją e, przede wszystkim braku gazu w Europie. E, bo jeśli chodzi o samą cenę, to cena wzrosła już bardzo mocno w poprzednim sezonie e, jesienno-zimowym. I nie ma aż tak spektakularnych podwyżek, gdybyśmy porównywali okres jesienno-zimowy, czy też cenę na okres jesienno-zimowy w zeszłym roku i w tym roku, to tych, większość te, tych podwyżek została już jakby skonsumowana w ubiegłym roku. Natomiast możemy mieć do czynienia po prostu z fizycznym brakiem gazu. Wszystko zależy od tego, czy w ogóle będą jakieś dostawy z Rosji do Europy Zachodniej, oczywiście nie do Polski, ale do Europy Zachodniej, to po pierwsze. W naszym polskim przypadku mamy też wiele jeśli, bo chociażby słynny Baltic Pipe, rurociąg, jeśli zostanie uruchomiony. Potem jeśli uda się go zapełnić, co jest bardzo problematyczne z tego, co wiadomo, no bo dużo łatwiej jest zbudować infrastrukturę dzisiaj, trudniej jest napełnić ją gazem ze względu na to, że jest mnóstwo chętnych po ten norweski gaz. Ich było trochę mniej jeszcze rok, dwa lata temu, kiedy Rosja była tym głównym dostawcą. Dzisiaj wszyscy się biją o gaz norweski, więc będzie z tym problem. Nie sądzę, żeby to akurat w polskim wypadku mogło skutkować tym, że nie będziemy mieli jako odbiorcy gazu, jako ci, którzy używają, używają gaz do kuchenek czy do swoich bojlerów domowych, że zabraknie im gazu. Tego gazu przede wszystkim zabraknie dla przemysłu i zabraknie w dużej mierze w sposób naturalny, to znaczy ceny będą tak wysokie, że niektóre, że produkcja w niektórych zakładach przestanie się opłacać. No mówiąc tak najprościej, jeśli ktoś ma gaz za, na przykład jest wytwórcą nawozów sztucznych, dzisiaj ma gaz zakontraktowany rok temu po cenach, które były przed rokiem, to dzisiaj bardziej opłaca mu się sprzedać ten gaz, który zakontraktował wcześniej, niż produkować nawozy.